Co mu mogę zrobić? Dobra, jak coś, nikt nie wie, że to ja. Okej? Ajajaj. Biedny Kapilot udusi się w grawelu. <laughs> Sorka, pilot. Wybacz mi. Chyba że zdąży. Chyba że zdąży. Dawaj, Kapilot, wierzę w ciebie. Dasz radę. Dasz radę, wierzę w ciebie. Wejdź, proszę cię, wejdź do tej gry. Jak kapilocikowi odda wszystko. Ale jak padnie, to trochę śmiesznie będzie. Biedny kapilocik.